Dobry wieczór. W naszym nowym cyklu prezentować będziemy twórców, ale i wydarzenia tak zwanego drugiego planu. Twórców mających jednak na swoim koncie spory już dorobek artystyczny, ale także tych, którzy swoją przygodę ze sztuką dopiero zaczynają. Odwiedzimy miejsca niekoniecznie będące tymi najbardziej prestiżowymi galeriami sztuki współczesnej, muzeami czy teatrami Krakowa, ale te, które także odwiedzić warto, a nawet trzeba. Nie tylko w Podwawelskim Grodzie, ale również w Tarnowie, Nowym Sączu, Zakopanem czy Krzeszowicach. Będzie i o twórcach sztuk wizualnych, teatru, filmu, literatury, których talent i dokonania zasługują na szczególną promocję, ale też o miejscach, w których można zderzyć się z ich dokonaniami. A miejsce, do którego dziś Państwa zabieram, to krakowski Kopiec Kościuszki. Kopiec Kościuszki leży trzysta trzydzieści metrów nad poziomem morza i jest jednym z nielicznych miejsc w Krakowie, z którego można zobaczyć górskie szczyty. Ale góry obecne są teraz na Kopcu również w innej artystycznej formie. Swój unikatowy, wielowątkowy projekt Przenikanie Góry trzysta trzydzieści rozpoczęła w tym miejscu krakowska malarka Beata Zuba. W centrum wystawowo-konferencyjnym przy Kopcu Kościuszki wystawa górskich obrazów artystki, gór zbudowanych, jak sama mówi, z koloru i emocji. Nim opowiemy o wystawie, nim opowiemy o tych pysznych obrazach, o tych górach, które tu pojawiły się na Kopcu Kościuszki, to zacznijmy w ogóle od projektu, bo to jest bardzo interesujący projekt, który ma pokazać związek między górami na krańcach świata.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Cieszę się, że możemy właśnie się spotkać w moich górach, między moimi górami, na naszej najważniejszej krakowskiej górze, czyli na krakowskim Kopcu Kościuszki. Projekt nosi szeroko rozumiany tytuł Przenikanie Góry i wystawa, która odbywa się właśnie tutaj, teraz, czyli to tytułowe Przenikanie Góry trzysta trzydzieści, jest jednym czy jedną z części właśnie tego dużego projektu. Wszystkie części noszą ten sam tytuł, czyli pierwszy człon jest jakby członem powtarzalnym, natomiast to, co mamy na końcu, te cyfry, czyli w tym wypadku trzysta trzydzieści, mówi nam o wysokości danego miejsca nad poziom morza. Skąd taki pomysł? Założenie projektu jest takie, żeby pokazać góry w różnych przestrzeniach, ponieważ ja pokazuję swoje obrazy nie tylko i wyłącznie w galeriach, ale staram się z nimi wychodzić do ludzi i zapraszać ludzi do rozmowy z nimi. Stąd też pokazuję pracę w przestrzeniach miejskich, w przestrzeniach górskich. Zapraszam również innych artystów do współpracy i to jest to przenikanie góry. Natomiast ta druga cyfra, drugi człon mówi nam o danym miejscu i takich miejsc już było kilka, bo góry pokazywały się w, między innymi w Dolomitach, pokazywały się w Japonii, stąd też te góry na krańcach świata.
No i w planach są następne miejsca, gdzie mają się pojawić.
Japonia będzie tutaj ważnym, myślę, tropem. Myślę, że do tej Japonii jeszcze się odwołamy. Zresztą wystawa odbywa się i cały projekt odbywa się pod patronatem Ambasady Japonii w Polsce. Ten projekt, który jest projektem rozbudowanym, bo oczywiście oprócz wystawy temu projektowi towarzyszą również spotkania, towarzyszą koncerty, więc tego sporo się dzieje w tym przenikaniu góry, ale najważniejsza w projekcie jest oczywiście wystawa. Te kilkadziesiąt obrazów, które znalazły się w tym bardzo przestronnym pomieszczeniu, w salach Centrum Wystawowo-Konferencyjnym przy Kopcu Kościuszki, to rzeczywiście pyszna przestrzeń, w której te wielkogabarytowe obrazy fantastycznie wyglądają. Kilkadziesiąt obrazów, a na nich góry, a właściwie mogłabym powiedzieć za krytyczką sztuki Zofią Weiss, która napisała taki wstęp do katalogu towarzyszącego wystawie, że właściwie jest to jedna góra. Maluje pani jedną górę i ta jedna góra w różnych odsłonach pokazana jest również na tych kilkudziesięciu obrazach. Jak można jedną górę namalować na kilkadziesiąt sposobów? Można, dlatego że te góry są naznaczone kolorem i naznaczone emocjami, ale za każdym razem to góra. Góra jest bohaterką.
Tak, góra jest bohaterką. Może jeszcze tak zacznę z innej strony, ponieważ ja zawsze mówię, że obrazy rodzą się w oczach ludzi. Bez nich są tylko plamą farby na płótnie. To my nadajemy im sens istnienia i to, co my w nich widzimy, jest właśnie ważne. I każdy z nas, podchodząc do tego samego obrazu, będzie na niego w jakiś sposób patrzył inaczej, bo my patrzymy na, na te obrazy, ale na każdy obraz przez pryzmat naszych doświadczeń, naszych emocji. Więc te góry tutaj, które pokazane są w różny sposób, zarówno jeżeli chodzi o technikę, o, o sposób nakładania farby, o dukt pędzla, ale również w różny sposób, jeżeli chodzi o kolor, to tak naprawdę Zofia Weiss napisała, że to jest jedna góra. To jest moja góra. Nie wiem, czy mogę tak powiedzieć, czy mogę sobie przywłaszczyć te góry, ale niemniej jednak żadna z tych prac nie jest namalowana ze zdjęcia. Nie jest namalowana również w plenerze, bo to nie są pejzaże, to, to są góry, które, tak jak pani powiedziała, są zbudowane z emocji. To jest pewnego rodzaju opowieść i myślę, że tutaj każdy w tych górach widzi w jakiś sposób swoją własną górę.
Myślę, że nie bez znaczenia będzie pytanie, dlaczego góra? Skąd góry? Oczywiście mogę dodać, że jest pani malarką, absolwentką Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych, ale także narciarką, ale także osobą, która góry pokochała no już wiele, wiele lat temu. Więc oczywiście te góry są bliskie w różny sposób.
Ale te góry są bliskie do tego stopnia, że one zdominowały od wielu lat pani twórczość. Góry są duże, więc te góry są duże również na tych obrazach.
Góry są duże na obrazach, to fakt. Ja w ogóle lubię pracować w dużym formacie, ponieważ wtedy jakby możliwość ekspresji jest zupełnie inna niż jeżeli pracujemy na małych formatach podobrazi, tudzież na kartkach. Więc stąd też właśnie taki format przeze mnie obrany. I to też nie jest tak, że ja maluję tylko i wyłącznie góry, choć fakt, że od dwa tysiące osiemnastego roku większość wystaw, które robię, wystaw indywidualnych, jest właśnie temu tematowi poświęcona. Natomiast wracając do tego pytania o ważność tej góry, no skąd te góry, to ja może zacznę od tego, że bardzo się cieszę, że moje obrazy pojawiły się właśnie tutaj, bo mówię o sobie, że jestem dziewczyną z Salwatora i Kopiec Kościuszki był moją pierwszą górą. I on zawsze jest obecny, ponieważ widuję go z okna naszego domu. Oprócz tego właśnie tutaj z mamą przychodziłam na spacery, a wiele lat później prowadziłam w wózku mojego syna, który nie chciał zasnąć, bo na wyboistej drodze usypiał, jak wózek się kołysał. W związku z tym ten kopiec jest nieustająco obecny. Wspomniała pani o nartach. Pierwsze kroki narciarskie właśnie stawiałam tutaj, gdzie zabierał mnie tata, a potem po latach wróciłam na dworskie pola, czyli tutaj właśnie poniżej kopca, na łąkę, która nosi taką nazwę potocznie w naszym krakowskim środowisku, gdzie wszyscy narciarze jeździli na nartach, bo przecież był to czas, kiedy nie można było opuszczać granic Krakowa, a była wspaniała zima.
Mówi pani oczywiście o stanie wojennym.
Mówię o stanie wojennym, dokładnie tak. W związku z tym ta możliwość pokazania właśnie w tym miejscu tych gór jest dla mnie szczególna. I drugą taką szczególną rzeczą jest sala, ponieważ każdy obraz powieszony w różnych przestrzeniach galeryjnych wygląda inaczej. Nigdy nie jest tym samym obrazem. Natomiast tu taką szczególną i wyjątkową rzeczą jest podłoga, która w zasadzie lśni się i odbija jak w lustrze wiszące na ścianach obrazy. W związku z tym my, zagłębiając się tutaj, mamy wrażenie, jakbyśmy podchodzili do Morskiego Oka, Czarnego Stawu, gdzie właśnie szczyty gór przenikają, czyli to tytułowe przenikanie góry ujawnia się tutaj jakby w następny, inny zupełnie sposób. Więc myślę, że, że jest to absolutnie wyjątkowe miejsce i bardzo, bardzo się cieszę, że tu te moje góry mogą z Państwem rozmawiać.
Troszeczkę uciekła pani w swojej odpowiedzi od, od tego pytania, które zadałam, bo zadałam pytanie, dlaczego góra, dlaczego góra zdominowała na wiele lat pani twórczość.
Góry znam bardzo dobrze. Widziałam je o każdej porze dnia i nocy. Spędziłam w nich mnóstwo czasu. W górach przeżyłam swoje najpiękniejsze momenty mojego życia, ale też i najtragiczniejsze, gdzie najbliższa mi osoba walczyła o życie.
I myślę, że właśnie stąd pojawił się w ogóle ten temat górski w moim malarstwie, bo mimo że góry znam bardzo dobrze, nigdy tego tematu wcześniej w tym malarstwie swoim nie podejmowałam. Dlaczego? No przede wszystkim właśnie dlatego, że jeżeli myślimy o górach, to myślimy o pejzażach. Często myślimy o jakichś takich landszaftach, przysłowiowych rodzinach jeleni, górach, które są traktowane z odległości, z perspektywy, prawda? Gdzieś nam się jawią jakieś szczyty. Te góry moje to jest w zasadzie takie serce góry. To jest to, że my stajemy pod tą górą i patrzymy na jej szczyt. No i ona gdzieś nami potrafi zawładnąć. I tak jak pani mówiła o tych emocjach, które są tutaj przelane, to tutaj są różne. Są całkowicie czarne góry, gdzie na czarnym, lśniącym, olejnym płótnie jawi się olejna materia i tam te góry kipią aż od emocji. I w zależności od tego, kto na nie patrzy, to tak je czyta. I my oczywiście w realu też możemy takie góry zobaczyć, bo jeżeli ktoś się kiedyś zgubił w górach i został tam dłużej na szlaku i, i zastała go noc i wtedy obrócił się do tyłu i popatrzył na, na ten ciemny kolor nieba, na którym jawi się tylko i wyłącznie jakiś czarny zarys tej ogromnej góry, to on tą górę w tym obrazie moim znajdzie. Ale myślę, że też wiele osób potrafi odczytać te góry własnym sercem i zobaczyć w nich też jeszcze coś innego.
Góra zawsze będzie jakimś wyzwaniem, prawda? Będzie wyzwaniem też takim realnym, ale też takim często intelektualnym. Górę można rozumieć bardzo różnie. Ale patrząc na te pani obrazy, oczywiście mówimy tutaj o emocjach, ale te emocje też widać jakby w sposobie malowania. Te obrazy, one są malowane na płótnie, ale one w wielu wypadkach zdają się być trójwymiarowe, ale tą trójwymiarowość one osiągają jakby przez sposób kładzenia farby, taki bardzo gruby, bardzo mięsisty, ale też nie tylko farby, tam jakby są doczepione różne siatkoelementy, które powodują, że ta góra kipi, ta góra wychodzi z obrazu. Ta góra nie zamyka się jak gdyby w ramach obrazu.
Tak, pięknie to pani powiedziała. Ona się nie zamyka w ramach obrazu, dlatego też większość tych obrazów jest bez ram, żeby nie zostały w niej zamknięte, <laughs> prawda, w tych ramach. Natomiast tak, te góry po prostu one wychodzą. One są, ale są nie tylko i wyłącznie na płótnach. One jakby starają się też do nas przeniknąć przez to, prawda? One nas dziwią. Ten typ obrazów jest niezwykle trudny do sfotografowania. To są prace, z którymi zupełnie inaczej Wchodzimy w interakcję, jeżeli widzimy je na żywo. Dlaczego? No przede wszystkim jest to ogromny format. Nigdy nie czujemy formatu, oglądając nawet najlepszą reprodukcję w najlepszym albumie. Sama wielkość danego obrazu już inaczej do nas mówi. My, my podchodząc do nich czujemy naszą małość, prawda? My czujemy to, jak jesteśmy względem nich, no właśnie drobni, niewielcy, słabi może, prawda? Że w nich jest ta moc. Więc myślę, że, że takie rzeczy w tych, tych, tych moich górach również można znaleźć. Dlatego zachęcam do tego, żeby przyjść i zapoznać się z nimi osobiście.
No tak, bo ta, na każdym obrazie jakby jedna góra, albo przeważa jedna góra, ale razem tworzą cały łańcuch górski. No i to jest bardzo zróżnicowany łańcuch górski także pod względem kolorystycznym, bo te góry są tak naprawdę bardzo surowe. To są góry na ciemnym tle, to czarne góry, często lekko rozjaśnione białą farbą, albo też w takich zimnych barwach, w takich, takich barwach niebiesko, szafirowo, szafirowo-białych barwach. I na tym tle wyróżnia się kilka obrazów, gdzie postawiła Pani na zupełnie inną kolorystykę. To są czerwone góry. Czerwone tło tych gór, ono nie tylko wyróżnia obrazy, ale ono też nas atakuje. Zmieniła Pani barwę, zmieniła Pani kolorystykę.
Tak, rzeczywiście tak jest. Te obrazy, o których pani mówi, pochodzą z cyklu O zachodzie góry płoną. I na pewno wielu z Państwa, tych, którzy chodzą po górach, niejednokrotnie właśnie znaleźli się w samym centrum gór w momencie, kiedy zachodzi słońce i przy takiej pogodzie, kiedy nadchodzi wiatr. To niebo robi się czerwone, a pojawiająca się sylweta góry jest czarna. Często gdzieś to niebo rzuca bliki tej czerwieni na, na tą górę, ale tak naprawdę no, ta góra staje się jakimś takim żywym organizmem niemalże płonącym. W związku z tym rzeczywiście jest taki cykl dla mnie bardzo też ważny, który tutaj się pojawia w niepełnej ilości, właśnie o zachodzie góry płoną. I jedna z tych gór, ta, która tutaj jest na wprost nas, jest reprodukowana i pojawia się również na krakowskim Kopcu Kościuszki. Natomiast jest tutaj też góra, która jest upostaciowaniem kopca i też właśnie jest ona na tym takim czerwonym, mocno agresywnym tle. I można by się zapytać, skąd taki wybór właśnie tego tła na, na pokazanie tej naszej świętej krakowskiej góry. Ja może tylko powiem tyle, że kopiec widzę codziennie z okna domu moich rodziców i też właśnie bywają takie zachody słońca tutaj u nas w Krakowie, a ostatnio coraz częściej, gdzie to niebo płonie, jest całe czerwone. No właśnie stąd też kopiec też w takich kolorach się tutaj na tej wystawie pojawił.
A, czyli mamy jakieś odwołanie do realności, ale oczywiście jak zawsze, jak w przypadku wszystkich tych pani obrazów i tej pani sztuki, tego przedstawienia przez panią gór, to jest też, też można podejść do tego w inny sposób. Możemy odczytywać to nie tylko właśnie nawiązując do realności, prawda, ale też do jakiegoś takiego naszego własnego też imaginarium.
Ja też wracam tutaj w tej wypowiedzi do kolorów otaczającego nas świata, bo ja nie mogę zdradzić wszystkich swoich najintymniejszych tajemnic i te obrazy są moją intymną rozmową z moimi górami. Część z emocji, które tutaj są przelane, są dla mnie na tyle ważne, że też nie chciałabym ich do końca wyciągać zawsze w różnych rozmowach. Stąd też myślę, że może przedstawiając takie rozumienie świata, takie patrzenie na tą górę, też w jakiś sposób przybliżam ją oglądającym właśnie te obrazy widzom.
Te obrazy są też wciągające, te góry pani oczywiście nas jako widza wciągają i każdy sobie odnajdzie tę swoją własną górę, tę realną, ale też tę, tę górę traktowaną w przenośni. Jest jeden obraz, który wyróżnia się pośród wszystkich innych, ponieważ na tych obrazach pani nie ma figuracji. Nie ma człowieka. To są góry pozbawione człowieka, chociaż tyle w nich emocji, takich ludzkich też emocji. No i jest jeden obraz, który jest portretem wpisującym się kolorystycznie w ten cykl gór czerwonych, płonących. Powiedzmy o tym obrazie, bo on nawiązuje jednak do też i pani kontaktów z tym krańcem świata, czyli z Japonią.
W obrazach każdy widzi, co chce widzieć, co potrafi widzieć, prawda, i co, co gdzieś tam czyta przez pryzmat swoich własnych doświadczeń. Ten obraz, o którym pani mówi, jest to Kobieta Góra z cyklu Przenikanie Góry i jest tak naprawdę autoportretem. Jest autoportretem bardziej tym intelektualnym właśnie niż takim rzeczywistym.
Dlaczego ja tyle Japonii tam odnalazłam na tym autoportrecie?
Bo po pierwsze mamy góry, które są gdzieś z tyłu w tle, które są w jakiś sposób zaznaczone tylko i wyłącznie kreską. Po drugie, w samej postaci tej kobiety możemy doszukać się jakiejś takiej pozy szoguna japońskiego. Są też konotacje kolorystyczne, które są właśnie powiązaniem pomiędzy różnymi kulturami, w których ja jako Europejka się również znajduję. Bo jeżeli popatrzymy wyrywkowo, to gdzieś możemy znaleźć opowieść o Fridzie, ale też możemy znaleźć opowieść o Japonii. Jeżeli popatrzymy na samą postać i w ogóle na ten obraz, który znajduje się tutaj w przestrzeni tej wystawy, to zobaczymy, że postać tej kobiety jest wpisana w postać tych gór, które są obok. W związku z tym myślę, że to tytułowe przenikanie góry, to z czym pracuję od tak wielu lat, Upostaciowuje się absolutnie właśnie w tym jednym obrazie. Też jeżeli popatrzymy na tą kolorystykę, ona jest otoczona dwoma czerwonymi górami, tą jedną z cyklu Przenikanie Góry właśnie, o zachodzie góry płoną, i tą drugą, która jest krakowskim kopcem Kościuszki. I popatrzmy, że ona jednak ma tą sylwetę tych wszystkich gór, wszystkich, czyli w zasadzie tej jednej góry, tej właśnie najważniejszej, która gdzieś tam we mnie jest. Jest to, myślę, najważniejszy mój obraz, jakaś taka deklaracja, którą gdzieś tam składam sobie, wam wszystkim, którzy te obrazy oglądacie, i na pewno absolutnie jest to coś innego od tego wszystkiego, co można zobaczyć wokół na ścianach.
Myślałam jeszcze, że przy okazji pani wspomni o tym pokazie Góry Pani Góry także w Japonii.
Rzeczywiście moje obrazy zostały zaproszone do Japonii przez panią profesor Akiko Kasuya, kobietę instytucję, wspaniałą kuratorkę sztuki, która specjalizuje się w sztuce Europy Wschodniej, przede wszystkim polskiej, właśnie pokazując ją w Japonii. Pojechały do Japonii cztery moje obrazy i były prezentowane na dwóch wystawach. Pierwsza, która miała miejsce w Kyoto, i druga, która miała miejsce w Tatsuno. Jest to przepiękna mała miejscowość, gdzie właśnie pani profesor Akiko Kasuya od wielu lat organizuje festiwal Tatsuno Art Project. Jest to festiwal, w którym, do którego zapraszani są artyści z wielu krajów, nie tylko i wyłącznie malarze, ale również muzycy, są występy teatralne, w związku z tym to jest ogromna, bardzo duża, bardzo duża impreza. Między innymi też na przykład prace były tam pokazywane pana Bałki, właśnie na zaproszenie pani profesora Akiko Kasuya również tam gościł. W związku z tym no, to był dla mnie ogromny zaszczyt i też starając się o ten wyjazd dostałam stypendium Instytutu Adama Mickiewicza na promocję kultury polskiej na świecie. No niestety było to akurat w czasie, kiedy wszędzie była pandemia. W związku z tym wystawa, która tam cieszyła się ogromnym zainteresowaniem, no tutaj jakby echa tej wystawy w ogóle nie dotarły ze względu na to, że no, wszyscy mieliśmy inne problemy. Ja również nie mogłam tam jechać, ponieważ Japonia była wtedy krajem zamkniętym, nie przyjmowała w ogóle gości z zewnątrz. Natomiast myślę, że w życiu wszystko ma swój czas. Zarówno ja, jak i moje obrazy do Japonii zapewne kiedyś wrócą.
Z pewnością, ale, ale pokazały się bodajże w ubiegłym roku w Centrum Sztuki i Techniki Japońskiej Manga. Tam była też wielka wystawa, gdzie mogliśmy oglądać te góry. No a teraz góry są na najsłynniejszej krakowskiej górze, czyli na Kopcu Kościuszki. Ta wystawa połączona z projektem trwa.
Trwać będzie do końca listopada. Tutaj w międzyczasie będzie się rozgrywało mnóstwo różnego rodzaju spotkań. Pierwszym z nich będzie już niedługo, ósmego Września o godzinie dwunastej koncert Symfonietty Cracovia, bo wiadomo, że no góry przenikają do naszego życia, góry przenikają również do różnych dziedzin sztuki, są również w muzyce. Będą tutaj również organizowane spotkania konferencyjne i wykłady na temat gór, nie tylko i wyłącznie w naszej kulturze europejskiej, ale również w kulturze japońskiej. Będzie tutaj Dzień Szacunku dla osób starszych, tak więc coś, co w kulturze japońskiej jest bardzo mocno podkreślane, konkretnie szesnastego września, gdzie będzie też taka mini wystawa zorganizowana. Będą prezentowane prace artystów z Centrum Aktywności Seniorów w Willi Decjusza.
Wydarzeń sporo. Wszystkie szczegółowe informacje dotyczące wszystkich wydarzeń towarzyszących temu projektowi Przenikanie Góry trzysta trzydzieści znaleźć można również na stronie internetowej Kopca Kościuszki. Gorąco Państwu polecam zarówno wystawę, jak i te wszystkie wydarzenia, które przy okazji projektu się odbywają. A o wystawie i o swoich obrazach opowiadała krakowska artystka, malarka Beata Zuba. Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję pięknie.
Kulturalny Widnokrąg, Jolanta Drużyńska. Do usłyszenia.